Cześć! Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Wszechstronnej serii Minecraft, a dzisiaj pokażę wam sposób na nieskończone latanie elytrą. Wiele osób mnie o to prosiło, więc voila. Dobra, jak widzicie, mam na sobie wiele strzał i zapewne co niektórzy już wiedzą, na czym to będzie polegać. Ale no dobra, słuchajcie. Bierzemy sobie łuk, startujemy, lecimy, strzelam przed siebie i możemy się wznosić, patrzcie. Tylko pamiętajcie, musicie mieć pewną prędkość, dobra. I jak widzicie, nabieram prędkości, o kurde. I możemy sobie latać. Tylko pamiętajcie, żeby strzelać przed siebie, kiedy macie pewną prędkość już, tą elytrą, nie jak latacie bardzo powoli. I musicie mieć łuk z Punch 2. Dobra, spróbujmy zrobić to jeszcze raz. I pokażę wam, jak można wysoko się wznieść. Wzniosłem się nawet na 300 kratek. Takim sposobem. Okej, pamiętajcie, aby mieć jedzonko cały czas, bo teraz w Minecrafcie 1.9, jak się najemy, zobaczcie, mamy regenerację, czyli to zdrowie bardzo szybko tutaj zyskujemy. Dobra, jeszcze raz, czekajcie. Okej, musimy mieć pełną prędkość. Strzelamy bardzo blisko przed siebie i spróbujmy się wznieść. A, straciłem prędkość, widzicie? Ale byłem już na tych 150 kratkach. I możemy sobie tak cały czas naprawdę latać. Pamiętajcie, żeby jeść, jak widzicie. O, mamy kolejną regenerację, więc niestety trochę jedzenia to nam zabiera. Ale jak widzicie, latanie działa. Fajnie mieć jeszcze Infinity, wiecie? Kurde, naprawdę, naprawdę fajnie działa. Wyobraźcie sobie, jak latamy sobie nad jakąś bazą. Naprawdę do perfekcji to ogarnąć i po prostu strzelać sobie do wrogów z łuku. Okej, najlepiej na takim poziomie. Zobaczcie, jak ja to robię na zwyczajnym widoku widzenia. No, dosłownie leciutko naciągam łuk i to ja utrzymuję obrażenia od tej strzały, którą wystrzeliwuję. Więc zbroję możecie sobie troszkę zniszczyć, ale tak czy inaczej to działa. No dobra, ta ciekawostka będzie bardzo, bardzo krótka, ale tak czy inaczej działa. Punch 2, pamiętajcie, plus do tego może jeszcze Infinity i Elytry również się niestety trochę psują. Ale jeśli Ktoś naprawdę długo chodził po kresie, po endzie i tych elytr <laughs> ma dość sporo, to może sobie na takie coś pozwolić, chociaż jest to dość kosztowne. Mógłbym wam jeszcze zaprezentować taką wyrzutnię elytra. Napiszcie mi komentarz, czy chcielibyście, abym zaprezentował wam taką małą maszynkę, która wystrzeliwuje nas po prostu do góry i możemy sobie lecieć na przykład z punktu A do punktu B, od wyrzutni do wyrzutni i bez problemu właśnie sobie tak latać. Dobra, słuchajcie, w takim razie to będzie już koniec. Taka mała ciekawostka, bardzo mały odcinek tak naprawdę na dzisiaj. Powinien pojawić się jeszcze dzisiaj jeden odcinek albo z Wszechstronnej, albo z Custom Map, więc zobaczymy, co z tego będzie. O kurde, coś mnie goni. Dobra, chyba uciekł. Okej, w takim razie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. A w komentarzu możecie napisać, jaki jeszcze filmik dzisiaj chcecie, czy custom map, czy wszechstronną serię. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Jest. Dobra, trzymajcie się, na razie.